Halo?
Halo, dzień dobry, panie Ireno.
Dzień dobry. Tak, Irenka z tej strony.
Artur Worski z tej strony.
Artur Worski, tak? Tak jak Gwiezdne Wojny, Star Wars.
Jeszcze raz.
Artur Worski, tak?
Worski.
A Worski, to od worków.
Tak, tak.
Mhm, dobra.
No tak.
Mhm. Halo?
Halo, witam serdecznie, panie Reno. Dzień dobry.
Dzień dobry. Tak, dzień dobry.
Dzień dobry. Nazywam się Robert Witkowski, jestem ekspertem spółki irsinvest. Panie Reno, z panią kontaktował pan Marek, tak?
Tak?
I pan Damian. Pani założyła u nas konto handlowe, ale czemuś ta współpraca u pani dalej nie poszła. Co się stało?
Kurczę, nie powiem panu, no jakoś tak przestali się kontaktować ze mną.
A z panią po prostu przestali się kontaktować?
Tak. Tak, dokładnie. Przestali się kontaktować.
Mhm.
Pan Marek Aren.
Mhm. Dobrze, dobrze. A miała pani jakiś bezpośredni kontakt ze swoim ekspertem, na przykład telefonicznie, albo na WhatsAppie, albo jeszcze gdzieś?
Ale wie pan co? Ostatnio miałam kontakt właśnie z irsinvest, ale to pan dzwonił i nie miał zielonego pojęcia, kim jest pan Marek Aren. Więc ja mam wątpliwości, kto tu mówi prawdę.
Aha, czyli odnośnie współpracy. Dobrze. A wie pani, że najważniejsze jest to, żeby założyć jakieś hasło, tak? Że w dzisiejszych czasach jest dużo różnych sytuacji, kiedy ktoś dzwoni do pani, tak? I pani musi na pewno wiedzieć, że pani rozmawia na przykład z ekspertem konkretnej spółki, a nie z jakimś tam obcym człowiekiem, tak?
To...
To jest ważne.
No właśnie, przypomniałam sobie, bo mam tutaj notatki porobione, to ja poproszę hasło. Czy pan jest tym, za kogo się pan przedstawia? Bo pan Marek Aren założył hasło.
Pan Marek z panią założył hasło, tak?
Tak.
Okej, dobrze, jedną chwileczkę. Proszę poczekać, niech pani się nie rozłącza, dobrze? Ja teraz wyślę wiadomość do pana Marka, okej?
Dobrze.
Jedną chwilę.
Dobra, czekam.
Dziękuję.
Halo?
Halo, halo? Tak, właśnie wysłałem wiadomość do pana Marka, czekam na odpowiedź.
No tak, bo ja tu usycham. Aha, no bo ja tu już usycham.
Dobrze, dobrze. Pani Ireno, a pani do nas kiedyś miała doświadczenie w czymś takim? Może pani kiedyś handlowała sobie, inwestowała, albo dla pani to po raz pierwszy?
Nie, to generalnie po raz pierwszy. No ja tam u was wpłaciłam, mam tam, nie wiem, 200 chyba parę dolarów.
Pamiętacie z poprzedniego filmu? Tu twój osobisty menadżer, nie było nic przypisanego. W tym momencie mamy przypisanego pana Roberta Witkowskiego, czyli ten, co do nas właśnie dzwonił. Mamy oczywiście te 200 dolarów i tak dalej. Także tu się cały czas sytuacja jest dynamiczna.
Tam na tym koncie, bo pamiętam.
Tak, 200 dolarów. 200 dolarów pani zainwestowała, rozumiem. A czemu tak mało? Czemu o takiej kwoty pani zaczęła?
To proszę pytać pana Marek Aren, bo to on mi tutaj mówił, co mam zrobić.
Aha, on pani mówił, co musi pani zrobić. <laughs> No i jak u pani poszło, dobrze?
No dobrze.
Dobrze poszło, tak? No i super. A ile pani zarobiła? Otwierała pani jakieś transakcje, czy nie?
No nic właśnie nie zarobiłam. A przynajmniej nic mi o tym nie wiadomo.
A jak pani nic o tym nie wiadomo, jeżeli pani jednak założyła tu konto, musiała pani otwierać transakcje, to jak może być tak, że pani nic nie wiadomo?
No wszystko, tłumaczę panu, że wszystko robił pan Marek Aren. Ja nie wiem, to wszystko jest jakieś dziwne. Jeszcze mówię, w piątek dzwonił jakiś pan, nie pamiętam nazwiska, i przedstawiał się, że jest z firmy irsinvest i nie znał pana Marek Aren.
Kim przedstawił się?
Że jest z firmy irsinvest.
No okej, dobrze. Na początku, kiedy pani założyła swoje konto, tak? Pani kontaktowała z panem Damianem, prawda?
Mhm.
Pan Damian do pani dzwoni.
Nie wiem, może i tak. Nie wiem, może i tak. Zapamiętałam pana Marek Aren. To zapamiętałam.
Dobrze. A pani Ireno, ja pani słabo słyszę. Ja może jestem u pani na głośniku?
Nie, nie jest pan na głośniku, absolutnie.
Nie?
Nie.
No okej, no dobrze.
Już sobie przypomniałam, Piotr Daszyński dzwonił.
Jeszcze raz?
Piotr Daszyński dzwonił do mnie w piątek, w piąteczek.
Piotr Staszyński dzwonił do pani. A w jakiej sprawie on dzwonił?
Daszyński, od dachów.
A w jakiej sprawie dzwonił?
No ale tłumaczę panu, przedstawił się jako irsinvest. Pan też nie umie hasła mi podać, które sami ustaliliście. Ja już nie wiem kompletnie.
A panie Reno, przede wszystkim ja nie umiem podać hasła, a ja czekam na hasło od pana Marka.
Ja bym poprosił.
Jeżeli ja wiem, że pani prowadził pan Marek, a na początku pani rozmawiała z panem Damianem, kiedy on pani pomagał aktywować konto handlowe, no to raczej chyba, no będę wiedział te hasło. No jak pani uważa?
Uważam, że nie.
Jeszcze raz?
Uważam, że nie. Uważam, że wszyscy ci, co dzwonili do mnie, są oszustami.
Poczeka pani jedną chwilę, ja czekam nadal na hasło.
Ja bym bardzo prosiła, a ja bym bardzo prosiła o zwrot pieniędzy. Halo? Proszę natychmiast o zwrot pieniędzy, bo to wszystko śmierdzi coraz bardziej. Halo?
Halo, poczeka pani jedną chwilę, czekam nadal na hasło. Niech pani się nie rozłącza.
A ja czekam na zwrot gotówki. Halo, wie pan? Bo tutaj będę musiała kończyć przemiłą rozmowę.
Halo?
No halo, bo będę musiała kończyć.
Panie Reno.
Będę musiała kończyć tą przemiłą rozmowę.
Panie Reno, my z pani potrzebujemy jeszcze 5 minut. Pani jest zainteresowana w tym, żeby wypłacić swoje środki. Albo w tym, żeby ta kwota nadal u pani leżała na tym koncie.
No to ja jestem, żeby wypłacić.
No to widzi pani, no to w takim razie, jeżeli pani jest zainteresowana, no proszę poczekać.
No ale na co mamy czekać w końcu? Skoro chce pan...
A ja pani normalnie wytłumaczyłem, ja powiem i podam pani hasło i dalej normalnie z panią porozmawiamy.
Ale
A do tej pory, dopóki pani myśli, że ja jestem oszustem, no to chyba raczej normalna rozmowa u nas z panią nie wyjdzie, nie?
to skoro mam odzyskać pieniążki, to już hasło jest niepotrzebne.
No to skoro w takim razie, jeżeli pani jest zainteresowana w tym, albo zrobić sobie wypłatę, to proszę poczekać.
Ale to hasełko już jest w takim razie niepotrzebne, skoro chce pan wypłacić mi środki.
Halo? Hasło milion, panie Reno. Zgadza się?
Jakie hasło?
Milion.
Nie, absolutnie. Absolutnie nie.
Nie zgadza się.
Nie zgadza się.
Dobrze. Nie zgadza się. No to poczekamy na inne hasło z panią.
No dobrze, no to poczekamy.
A panie Reno, a w jakim wieku pani jest? Ile ma pani lat?
Ja mam 82 lata.
82 lata.
82 lata mam.
Wow. Panie Reno, nigdy by nie powiedziałem. <laughs> Tak naprawdę.
Dlaczego? Dlaczego?
A?
Bo tak dobrze się trzymam?
No dlatego, że przez telefon, no może 60 ma pani maksymalnie.
Nie, proszę pana, proszę pana. Ja to pierwszą pracę zaczynałam, to jeszcze na dinozaurze jeździłam.
Pierwszą pracę. A teraz pani nie pracuje, jest pani na emeryturze.
Nie, teraz też pracuję jako treser w pizzerii.
Gdzie pani pracuje?
W pizzerii jako treser.
A, wow. Pani Reno, a w takim wieku pracować dla pani jeszcze nie jest ciężko tak naprawdę.
Nie no, mówię panu, treser w pizzerii.
No.
Także to nie jest ciężko.
No i chciałaby pani dalej tak samo pracować?
Nie muszę pracować, ja po prostu sobie tutaj dorabiam. I tyle.
A pani sobie dorabia. Czyli nie wystarcza pani tak do...
Tak. Nie no, wystarcza, no. Nie lubię sama siedzieć w domciu, no. Ja potrzebuję po prostu z kimś porozmawiać i tak dalej.
Aha.
No akurat dzisiaj jestem w domciu, także bardzo się cieszę, że pan do mnie zadzwonił.
Aha, czyli pani po prostu chodzi do pracy dlatego, żeby mieć no jakieś zajęcie, tak? Żeby nie siedzieć sobie w domu.
Tak. Tak, dokładnie.
O,
A niech mi pan powie, czy pan pracuje może w Mini Mini?
ja rozumiem. Gdzie?
W Mini Mini, taka telewizja.
Nie. No jeżeli pani powiedziałem, że jestem z IRS, no to jak pani myśli?
Aha. No ale może jako dodatkowa praca.
Nie.
Bo to telewizja taka dla dzieci i tam zawsze bajki lecą. Dosłownie takie same jak pan tutaj opowiada.
<laughs> Panie Reno, jakie bajki? Niech pani się ogarnie.
Ja się ogarnę.
No to w takim razie jakie bajki?
No a jakie bajki pan tutaj sprzedaje? Przecież pan nie jest z IRS Invest, bo jakby pan był z IRS Invest, to by pan znał hasełko. Bo
O.
przecież ten pan
Ja pani powiedziałem, tak, że ja czekam na hasło od pana Marka.
Marek Aren jakiś tam. No tak, ale przecież by pan znał to hasło 476598.
A dlaczego pani teraz te hasło powiedziała w ogóle?
A zapamiętał pan?
Nie. Ale pytam u pani, dlaczego pani powiedziała te hasło?
No bo wiedziałam, że i tak pan nie zapamięta, to co za różnica, czy ja powiem, czy nie.
Pani Reno, a dlaczego pani w ogóle podjęła współpracę?
Bo lubię gadać z ludźmi, już panu powiedziałam przecież. A poza tym...
A na ulicy gdzieś tam na przykład w pracy pani nie rozmawia z ludźmi, czy co?
Nie, wie pan co, bo tutaj tak prawdę powiedziawszy zadzwoniła do mnie taka firma. Nie dla scamu, nie wiem czy pan zna. I oni prosili, żebym się zarejestrowała właśnie i pozawracała wam gitarę trochę.
Halo, zna pan taką firmę?
No tak, jestem. I dlatego pani wpłaciła tą kwotę, dlatego żeby rozmawiać z ludźmi.
Tak, bo prosiła mnie o to ta firma nie dla skamu, żeby wam zabrać czas. Dobra, bo już mnie gardło boli, no, od tego gadania.
No to co, pani rozmawia 5 minut, to gardło pani zaczyna boleć? Czy co?
No tak, no.
Jak to jest możliwe? Ale dziwnie to wygląda, pani Reno.
A skąd pan wie, jak wygląda?
No to dlatego pani pytam, no chyba dziwnie to wygląda, nie?
Ale co wygląda?
No dziwnie to wygląda wszystko, pani Reno. Że założyła pani konto dlatego, żeby rozmawiać, tak?
No.
Nie dlatego, żeby zarabiać. Mówiła pani do pana Marka, że jest on oszustem, tak? Że pani nie podoba się w ogóle i pani nie wierzy w to, co on mówi.
Tak mówiłam?
No.
Kiedy?
No kiedy pani rozmawiała z panem Markiem.
A to było z tydzień temu.
Panie Reno. To pani będzie tak samo i mnie głowę zawracać. Czy jak to będzie?
Zawracam tylko na przejściach dla pieszych.
To w takim razie, pani Reno, ja w ogóle nie rozumiem, dlaczego pani podjęła tą współpracę.
Bo mogę.
Czyli po prostu, żeby rozmawiać z ludźmi.
Tak, ty dalej nie kumasz, tak? Dodzwoniłeś się do Niedlascamu. Dzień dobry, Edward Gierek z tej strony. Może jakieś pytania na tym etapie ma pan?